Hejka moi kochani, tyle laby, czas wrócić do żywych, do pracy, do obowiązków, do, chciałoby się powiedzieć, normalności. Ale to nie jest taka stricte normalność, ale taka normalność po świętach. O, tak to powiedzmy. Yy, witam się z Wami moim śniadaniem. Yy, tutaj jest, są kanapeczki yy, z pasztecikiem od sąsiadki. Dziękuję Ci, Kasiu, bardzo. Yy, tak, dostałam pasztet, także warto żyć dobrze z sąsiadami. Yy, to jest sąsiadka, która, na którą zawsze mogę liczyć. Yy, ja jej, ona mi i tak właśnie się wspieramy. Kasia podrzuciła mi właśnie pasztecik, także mniam, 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 będę zajadać, a wy razem ze mną. Pomidorek, w tle słychać Emilię, która się bawi, bo wiecie, że dzieci jeszcze mają wolne, a dzisiaj tak a propos to jest wtorek. A, i posypałam sobie rzeżuchą jeszcze. Do tego herbata, która niezmiernie to jest e, to mango, pokrzywa i mango z Liptonki, dobrze mówię? Dobrze mówię. O tak, z Liptona. Myślałam, że wrzuciłam. No dobra, nie wrzuciłam. E, tak, tutaj widzicie jeszcze ozdóbki, które czekają na schowanie wielkanocne, bo to już jest wtorek i święta upłynęły. E, wrzucę Wam też, co my żeśmy robili, jak u nas się odbywały te święta. Wrzucę Wam, e, może to nie jest tak świątecznie, ale taka chwila e, laby, chwila dla rodziny, jak my żeśmy e, wczoraj spędzili ten dzień, ale wrzucę Wam też zdjęcia. Ja Wam tak obiecuję, obiecuję, za chwilę muszę napisać to na kartce, bo oczywiście znowu nie będzie tego w tym filmie. E, wrzucę Wam pogodę, jaką mamy dziś fantastyczną, a co było wczoraj, a co było dziś. Także kwiecień, plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata. Zgadzam się z tym dziś w stu procentach. A tu już coś, co sprawiło, że jak otworzyłam, to sobie po prostu usiadłam i do tej pory mam ciarki na ciele i normalnie na policzkach czułam ciary. Także Ania z My Beauty for Life, kanału My Beauty for Life, po prostu przeszłaś samą siebie. Jestem tak mile zaskoczona, ale tak samo czuję się zobowiązana i myślę, że i ja Ciebie załatwię. Plan już mam, także nie ma tak, że to działa w jedną stronę. Tutaj też mam coś dla Was oczywiście. Ania jest kobietą, która myśli o wszystkich. Pomyślała i o Was. Dobra, ja zajadam, bo herbata mi wystygnie. Hej, Fidek, widziałam. Patrzcie tam. Widzicie to? Fido! Widziałam Cię! On już tu się łasi, żeby coś tu uskubnąć oczywiście. Yy, zajadam, a Wy oglądajcie sobie dalej.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our
Parodia jakaś, koniec świata. Jakie grube to spadają. Emila mówi, że pójdzie na sanki.
I teraz nadeszła ta chwila. Słuchajcie, yy, nie muszę Wam przedstawiać Ani z kanału My Beautiful Life, bo ona już yy, jest, myślę, na tyle yy, znana. Część z Was yy, skorzystała z kodu rabatowego yy, na Dzień Kobiet, za co Wam bardzo dziękuję. Myślę, że jesteście tak zadowolone yy, z tych błyskotek jak ja. I proszę, Ania, za chwilę Wam opowiem, o co chodziło z kolczykami, bo wszystko zaczęło się od tych kolczyków. To te kolczyki tak tutaj namieszały, a w to wszystko był wplątany mój, uwaga, mąż. Ja dowiedziałam się o wszystkim z YouTube'a. Yy, I o, po prostu jak Wam opowiem całą tą historię, to będziecie chyba się śmiali tak jak ja. I oczekiwałam na te kolczyki. O tych kolczykach wiedziałam. Tymczasem Ania w tą biedną yy, przesyłeczkę, to jest taki mały, mała yy, ta koperta, upchała ile po prostu wlazło. Tutaj już by nic się nie zmieściło więcej. Słuchajcie, yy, oprócz kolczyków, które zamówił mój mąż, Przyszły jeszcze te, które są ciut mniejsze. O, zobaczcie, porównam Wam. I troszeczkę inny odcień, bo te mają taki bardziej rose gold, a tutaj już jest złote. Wszystko przyszło pięknie opakowane, bo zobaczcie, Ania ma teraz przecudne są te woreczki. Po prostu, och, ja jestem zachwycona. I dorzuciła jeszcze, proszę, takie wkręty. No nie mówcie, że to nie jest piękne, to jest po prostu fantastyczne. I też przyszło w tym woreczku. Pokazuję Wam do góry nogami jakoś, ale dobra, spoko, tutaj jest ładnie położone. I oczywiście, zobaczcie, celebrytki Łuka, to wszystko kosztuje. To wszystko kosztuje, a to jest prezent od Ani dla mnie. I zobaczcie tu, tu są właśnie jeszcze yy, takie piórka. Ja mam i tutaj mam na ręce, tylko nie wiem, czy będzie widać. Nie wiem, jak Wam to pokazać. Widzicie, ja mam tu piórko. Także będę miała do yy, kolekcji, może tak bardziej. O, tak, widzicie? Tu jest piórko sznureczek od Ani. I teraz będę miała kolczyki. Cudne, po prostu są przecudne. Ale te też bardzo, bardzo mi się podobają. Tak szczerze, po prostu bardzo mi się podobają. Ale te piórka też są po prostu mega. I oczywiście Ania, jak to Ania, tutaj są lekcje online. Młoda tu robi lekcje online, ale zobaczcie tu, tak. Widzicie to? To jest po prostu, no chyci, wyzoomuję. Jest coś fantastycznego. Łapka pieska dla Emilii, kolejna bransoletka, bo Emila jeszcze ma od Ani e, też właśnie czerwony sznureczek, no ale oczywiście zobaczyła ten, to już nie chcę czerwonego sznureczka, już chcę te. Także już musiałam szybko ubierać. Śliczna jest to yy, bransoletka Emila, tak? Podoba się Niuni? Kiwa mi tu głową. Dobra, Emila nadrabia zaległości, bo jak widzicie jajka u nas. A my cieszymy oko i za chwilę przyjdę i do Was, bo tu, proszę bardzo, skrywa się cała niespodzianka dla Was. Także moi kochani, oglądajcie sobie dalej. O, ja podziwiam. Normalnie jestem zachwycona tymi kolczykami, tak szczerze. Prześliczne są, po prostu są prześliczne. No i te woreczki, słuchajcie, ja tak będę przechowywała te kolczyki, bo właśnie w tym, yy, w tych woreczkach będę je przechowywała tutaj. Widzicie logo? Tu i tu. No cuda, po prostu cuda. Ania, uduszę cię, po prostu cię uduszę. Ale to jest takie śliczne. Dziękuję. Dobra, jestem. Słuchajcie, moi kochani, musiałam się, podświetlam się lampą, bo na zewnątrz zrobiło się szaro, buro i ponuro, do tego pada mokry śnieg. E, widzę, że dachy już są dość mocno popruszone tym śniegiem, e, więc musimy się doświetlać jak w grudniu. E, ale tak jak mówiłam, kwiecień, plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata. Wracając do kolczyków. Słuchajcie, cała historia zaczyna się od tego, że mój mąż bardzo, ale to bardzo chciał mi kupić właśnie takie koluszka z tym złotym, e, takim wypełnionym koluszkiem u góry, kółeczkiem.
Ale niestety nigdzie nie udało mu się ich wynaleźć, więc sprytnie przypomniał sobie, że y, ja oglądam Anię i że Ania właśnie siedzi w tych celebrytkach. I wynalazł Anię i napisał do niej na Messengerze, jak wygląda sytuacja. I Ania obiecała, że mu je znajdzie. E, słuchajcie, no i oczywiście znalazła mu kolczyki, to są właśnie te, tylko te, które mam na uszach, to są właśnie, e, widzicie, one schodzą o, tak, to jest to zapięcie właśnie takie klipsowe, widzicie? E, I to są właśnie te większe, te rose gold, a te drugie są mniejsze i one są e, już wkręty. No i teraz nie będę widziała, jak ja zapięłam to. Czy to jest tak mniej więcej równo? Yy, a widzicie? One już są na wkrętach. O tak może. Może to było widać? Nie wiem. Yy, w każdym bądź razie yy, Ania znalazła, kupiła, a ja dowiedziałam się tego z filmu, w którym oglądam yy, Anię. Ania tam pokazuje właśnie yy, kolejne jej zakupy i ona pokazuje te kolczyki. Ja wtedy takie oczy mówię, ty, kurde, ja chciałam te. Ale słuchajcie, ona dalej mówi, to są kolczyki na zamówienie Matki trzy plus. Ja wtedy, co? Ale przecież ja nie, u niej nie zamawiałam tych kolczyków. Skąd ona wiedziała, że ja takie kolczyki... Ja jej mówiłam, że mi się bardzo podobają, ale ja u nich ich nie zamawiałam, nie? No i mówię do męża, patrz, popatrz, co znalazła Ania. On siedział akurat, ja późno wieczorem oglądałam, siedzieliśmy w łóżku już. I on mówi, o, a skąd ty wiesz? Ja mówię, ale co ja mam wiedzieć? I on tak na mnie patrzy, patrzy na te kolczyki, mówi, bo ja zamówiłem u niej te kolczyki. Ja mówię, co? No i oczywiście opowiada mi całą tą historię. Myślałam, że go tam uduszę, słuchajcie. Spiskujecie ze, za, za moimi plecami. Mówię tu do Ani i do mojego męża. W każdym bądź razie y, banana na ustach jest do tej pory. No ale Ania to, co zrobiła, wysyłając y, cztery pary kolczyków i jeszcze bransoletkę dla Emmy, to to już w ogóle szok. Mówię wam, że ja jak dostałam, otworzyłam tę paczkę, ja już wiedziałam, jak ją y, Brian przyniósł, bo gdzie przecież to nie było, wiadomo było, że to nie jest jedna rzecz, ale myślałam, że może kartka świąteczna, jakiś tam cukierek, nie? A tu masz taki prezent. Ania, uduszę cię. W każdym bądź, bądź razie, słuchajcie, ale ma też prezent dla moich widzów. Jest to zniżka dziesięć procent i darmowa przesyłka do końca kwietnia z hasłem Matka trzy plus. Słuchajcie, skorzystajcie. Ja Wam zostawię pod spodem linki do Ani Butiku, do, yy, wyszukam jeszcze taki film, żebyście sobie mogli obejrzeć właśnie, gdzie tam Ania pokazuje te kolczyki, te swoje rzeczy, które yy, ona tam ma. I ja Was zachęcam, bo Wy macie minus dziesięć procent na hasło Matka trzy plus i do tego macie darmową przesyłkę do końca kwietnia. Słuchajcie, do trzydziestego kwietnia macie przesyłkę gratis. Dla mnie mega oferta. Cieszę się bardzo, Ania. Jestem po prostu Mi jest gorąco, mi jest po prostu gorąco, bo zostałam kolejny raz bardzo mile zaskoczona i, i mam coś dla Was, także elegancko, cieszę się i dziękuję. I Was proszę, żebyście weszli na link pod filmem, weszli do Ani butiku, oglądnęli, bo naprawdę jest wszystko, myślę, warte Waszej uwagi. Dobra, za chwilę przychodzę i opowiem Wam, co jeszcze. Tutaj już suszarka kończy suszyć jedno. Poniżej pralka działa z drugim, tutaj kolorowe, w sensie czerwone, różowe. I tego będzie więcej. A tu Wam pokażę, mam yy, te w pralni, bo tutaj jest okno. Co prawda ono jest zaklejone tą naklejką, ale daje światło. I słuchajcie, no kurde, jakoś słabo mi wychodzą te e, moje astry. Coś nie wiem. Bardzo słabo. Tego Emila tutaj wsypała tyle tego. Wiadomo, że coś wychodzi, ale tak to biednie. Tu jeszcze się coś wykluło, to już jest większe, to jest mniejsze, no nie wiem. Także zobaczymy. A tutaj jeszcze mam jedno i muszę to właśnie obrócić. Kwiatki. Oczywiście teraz zapomniałam, jak się nazywają, bo one właśnie w stronę słońca się wyciągają, ale też marnie, bardzo marnie. Tyle nasion tutaj było wsypanych. No nie wiem, czemu to tak. Przecież mają wodę, mają światło. Tak lebiodycznie to wszystko idzie. No ale jak na polu wieje, śnieg, to i tutaj nic nie wychodzi, nie? Dobra, Anka, nie szukaj sobie wymówek, po prostu nie, nie, nie pykło coś, no nie, nie pykło. Dobra, moi kochani, z tych ochów, achów dzisiejszego dnia to na tyle. Ja wracam do rzeczywistości mojej dzieci. Słuchajcie, tutaj koło mnie też jest, nie wiem, tam chyba nie widać, ptaszyna. O, widzicie to? Trochę chyba widzicie. O, proszę, tak, ma się dobrze. Dokupiliśmy mu taką y, zabawkę, w sensie tutaj ma domek, do którego nie chce wejść, ale siedzi na nim. To jest łupina z y, tego, z kokosu i on sobie tam chodzi. A tu ma taką kolorową drabinkę i też sobie chodzi. Ale y, dlaczego on tutaj jest? Bo on teraz tutaj jest, bo jak go wynosimy do salonu, bo zazwyczaj tam stoi, to strasznie piszczy. Tak ćwiergota y, przeraźliwie. I po prostu chce być między nami, jest między ludźmi, więc dobra, okej, póki co jeszcze nie gotuję, więc możesz tu trochę stać. A potem po prostu przyniosę taki wyższy stołek, postawię go i niech już będzie sobie z nami. E, słuchajcie, mam problem z ugotowaniem, nie wiem jak wy, ale małej ilości bigosu. Także ze świąt jeszcze został bigos, e, dzisiaj będzie do kotleta, bo zażyczyli sobie kotleta, będą ziemniaczki, kotlet i bigos. Także nie napracuję się, ale za to jest co robić w domu, bo naprawdę jest jeden wielki Armagedon. Muszę odkurzyć, muszę od nowa umyć y, podłogę.
W święta, w pierwszy dzień świąt byliśmy u siostry mojego męża, tam były sześćdziesiąte urodziny, słuchajcie, wypas impreza. To była impreza y, niespodzianka, szwagier spodziewał się jedynie tortu. Y, kiedy myśmy się zjeżdżali do domu, y, stawiając samochody całkiem za domem, żeby nie widział. Y, on był wtedy ze swoim synem na cmentarzu, także to była taka pełna konspiracja. Y, zamknęli nas w jednym pokoju, było nas trochę, udało się skrzyknąć parę, y, sporą część rodziny, spora część została też za granicami Polski, niestety, tak jak i wasza część też została. Niemniej jednak było nas trochę, kiedy Marek, właśnie szwagier, weszedł do pokoju, chycił się za głowę, bo się totalnie nie spodziewał, był tort, były toasty, był szampan, także było genialnie, po prostu super, że mogliśmy się razem zobaczyć. Wiem, są obostrzenia, słuchajcie, każdy robi to w miarę swojego sumienia, swojej głowy, każdy już jest też zmęczony tym wszystkim, bo jak sami widzicie, te zamykania sklepów, urzędów, nie wiem, szkół, średnio przynosi efekty, bo zachorowania nadal wciąż się wysoko utrzymują, więc nie wiem. To jest moja opinia, taka jest moja opinia, ja robię wszystko zgodnie ze swoim serduchem, ze, swoim, ze swoją głową. A drugi dzień świąt, widzieliście, byliśmy na placu zabaw i też było zabawy co niemiara, ludzi też nie brakowało, część ludzi miała maskę, część była bez maski. Nigdzie nie było żadnej policji, a byliśmy tam ze dwie i pół godziny chyba, więc no to tak dzieje się. Nie wiem, jak było u Was, czy byliście sprawdzani, czy były te yy, najazdy policji. Tutaj nie widziałam całe te dni, nie widziałam w ogóle nigdzie żadnego radiowozu, także dobra, yy, do zobaczenia w kolejnym filmiku yy, i buziaki, proszę o łapkę w górę, a jeśli nie subskrybowaliście kanału, to o subskrypcję dla mnie. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmie.